Z nami, z nami pan Paweł Roczyna, rzecznik prasowy Komendy Powiatowej w Żywcu. Panie Pawle, spotykamy się dzisiaj, żeby między innymi porozmawiać o tym, co się wydarzyło ostatnio w Węgierskiej Górce.
Tak jak mówiłem, pierwszego lipca doszło do zdarzenia polegającego na obrzuceniu komisariatu butelkami z łatwopalnym płynem, w wyniku czego powstał pożar. Praca policjantów nie poszła na marne. Ustaliliśmy sprawców. Sprawcy zostali zatrzymani, a w piątek prokuratura zastosowała dozór policyjny wobec dwóch mieszkańców Cięciny i jednego mieszkańca Węgierskiej Górki, którzy pierwszego lipca obrzucili komisariat butelkami z łatwopalnym płynem. Czynności te trwały kilka dni, od niedzieli do piątku. Tylko dzięki wytężonej pracy naszych policjantów mogliśmy, mogliśmy ustalić sprawców. Mam nadzieję, że finał tej sprawy wkrótce będzie miał miejsce w sądzie. Ci ludzie nie byli wcześniej notowani. Był to chuligański wybryk. Myślę, że ci młodzi ludzie, bo mają po dwadzieścia, dwadzieścia dwa lata, nie byli do końca świadomi tego, co robią, byli pod silnym działaniem alkoholu. Mam nadzieję, że to zdarzenie nie będzie wzorem dla innych osób, które w ten sposób chciały się zabawić. Straty spowodowane, spowodowane przez te osoby, przez ten chuligański wybryk są na razie, są na razie obliczane, ale są dosyć, dosyć znaczne.